Najpiękniejsze kolendy i pastorałki z nową nadzieją i ku pokrzepieniu serc śpiewają gwiazdy. Koncert dedykowany pracownikom służby zdrowia. Koncert kolęd w Bazylice Katedralnej Najświętszej Marii Panny w Pelplinie. Część pierwsza i druga w Wigilię o piętnastej dwadzieścia pięć i szesnastej dziesięć w Jedynce.
Na program zaprasza promotor leku Akard.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku na mokry kaszel, Flegamax.
Na koncert kolęd dedykowany pracownikom służby zdrowia zaprasza sponsor programu, firma Polpharma.
Premiera roku na święta.
Żyje bal, bo to życie to bal jest
Serial Osiecka w świąteczny weekend o dwudziestej piętnaście w Jedynce.
Święta to czas, w którym wszyscy jesteśmy sobie